Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Red Faction. W poprzednim odcinku dokonaliśmy dywersji w systemie zasilania Ultoru i dostaliśmy się do ukrytego pod wodą laboratorium, a w tym odcinku będziemy je penetrować. Tylko najpierw rozejrzyjmy się, czy nie ma tutaj jakiejś, jakiejś amunicji, a przede wszystkim pancerza. O, w mordę.
Up, down, up, down. I hate ladders.
Suniesz mi się z drogi, głąbie, czy nie?
Go away. Leave me alone.
Go away. Coś... Mam flashback z Blada. Go away.
Please, leave me alone. Don't hurt me. Please.
Jeszcze trzeba przełączyć. Dobra, jest apteczka, tylko pancerz by się bardziej przydał niż apteczka. Co, drzesz ryja z pluwy, nie widziałeś? Trzeba ostrożnie, żeby nie spaść zaraz. Jakaś kolejna turbina. Okej.
Over here! Help! Guard!
No i metrem się trzeba będzie przyjechać. Znaczy metrem. Nie tyle metrem, co drezyną. A prze przełączę się na snajperkę. No i gitara. A żeby mnie tylko to zaraz nie zabiło. Dobra, jedziemy.
There's a miner waiting for you by the stairs to admin. Put on the suit he gives you. It's the only way you'll reach Gryphon.
Okej, czyli teraz mam skontaktować się z górnikiem, który pomoże nam dostać się do jednego z urzędników Ultoru,
Come get some!
zwanego Gryfonem. A oto i on.
Got a monkey suit for you, Parker. Put it on and keep it on. Give me your weapons. They're too bulky to carry beneath the suit. Take the silenced pistol. Keep it holstered under your suit. Use it only when you absolutely have to.
To jest misja, której nie cierpię. E, nie lubię misji skradankowych. Może inaczej. Lubię się skradać, ale pod warunkiem, że to jest taktyka, którą ja sobie samemu przyjmę.
This is a high security area. Be careful.
Keep your weapon hidden and don't get too close to anyone. Watch out for cameras. If you get too close, the tech monitoring them might recognize you. And if you have to kill someone, hide the body.
Eee. Te misje, które trzeba przechodzić po cichu, są niestety...
Remember, Parker, we want Gryphon alive. Miners are dying of the plague down here. If Gryphon knows anything about it, we have to get it out of him.
Zapiszę sobie. W momencie, gdy gra na mnie wymusza działanie po cichu, no to jest już trochę... To jest już trochę przegięcie niestety. Czy ja tak mogę?
What's the meeting Gryphon like? Hey, I know you.
No właśnie.
Security breach in administration.
Griffin's office is on the third floor of the admin area.
Additional units requested.
Mam na czole wypisane, że jestem intruzem.
I don't deserve to die. Guards! Parker, over here!
Mam wypisane na czole, kuźwa, że jestem intruzem.
Guards!
Dobra, chrzanić.
Security breach in administration.
Take the lower hallway that leads to the left.
Additional units requested.
I have a surprise for you, but hurry up.
Aha, muszę tutaj... Aha. Po prostu trzeba się śpieszyć. Ty... Kurde. Nie, jeszcze raz to od początku, bo to... Aha. Wyciągnąłem spluwę oczywiście, inteligentnie zrobiłem. A, to jest przerąbana misja, moi drodzy. Tędy to raczej chyba nie będziemy próbowali. Prędzej tędy.
Griffin's office is
Nie. Nie w ten sposób. Nie, to jest naprawdę jedna z tych najbardziej przerąbanych misji. Mam nadzieję, że szybko mi się to uda zakończyć, bo... Kurde, co odkręcasz ten... Eee, ja nie cierpię tej misji, kurde. Już wszczął alarm?
Griffin's office is on the third floor of the admin area.
No, oczywiście, że wszczął. Dobra, kolejne próby.
Nie, przerąbane to jest. Tu, tu podejdzie? Lepiej go tak by zajść od tyłu.
Griffin's office is on the third floor of the admin area.
A, tędy idzie. Dobra, szybko zanieść ciało tu. Dobra. Dobra, pierwszy zlikwidowany. Teraz trzeba się jakoś dostać tam. Teraz skacze sobie pracownik po, po poręczy. To nie wzbudzi oczywiście niczyich podejrzeń. Na kamery też trzeba uważać. Podejdzie tu czy nie? Oho. No przyłaź tu, gnoju. Eee. Dobra, zaczekamy aż tamten... O, tu może. O, o. Tylko uwaga, uwaga. Tu sobie zasejwujemy. dwadzieścia sześć. O. I zaczekamy aż ten strażnik... Aż ten strażnik sobie pójdzie. I wtedy szybko strzelimy do tego. Dobra. E, nie, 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 nie. Jeszcze raz. Skiepściłem to.
Security breach.
Nie, nie. Jeszcze raz. A może podejść w ten sposób. Dobra. Udało się jakoś.
Security breach in administration. Additional units requested.
Ale prędzej czy później no ta alarm i tak musi być wszczęty. Aha. Kurde. Weź przejdź tę misję po cichu.
Security breach in administration. Additional units requested.
Someone sound the alarm!
Muszę dobrze mierzyć po prostu teraz.
I give up.
Dobra. To się poddaj.
We're under attack!
Dobra, i teraz mogę zasejwować spokojnie. Prędzej czy później i tak nasiejemy popeliny i tak. Te misje są bez sensu, bez pomyślunku.
Security breach in administration.
Take the lower hallway that leads to the left.
Additional units requested.
I have a surprise for you, but hurry up.
Dobra, dobra. Dobra.
Go through the door to your left.
Aha. Jakoś daje radę. Ale to jest przegięcie.
Hi, Parker. Just wanted to see you in person for a change.
To jest przegięcie z tymi misjami.
Try it, miner. Please!
Dobra.
Parker, do you have Gryphon yet? I'm sending a squad to meet you and bring Gryphon down here.
E, nawet nie chce mi się komentować tych dopytywań I O S.
Security breach in administration. Additional units requested.
O. Parker we własnej osobie. Nie, no dobra.
You win! You win!
Chciałeś do Mortal Kombat podłożyć głos, ale ci coś ci nie wyszło. No super. Teraz nie mogę walczyć. Dobra, zapiszemy może jakoś. Chyba że ktoś jeszcze miał pistolet. Dobra, gdzie ten Gryphon?
Don't shoot me.
As soon as the miners go back to work, not long now.
We're under attack!
A czy ja tu nie przyszedłem? Chyba nie. Zobaczymy zaraz.
This is Execland. Be extra careful in here. Security is very tight.
Mhm.
You! You're one of the ringleaders!
Aha.
Security breach in administration. Additional units requested.
Heads up! You there! Parker!
Zobaczymy.
No mercy. Flank him!
Aha, mam...
Guards, come quickly!
Aha, ciekawe jak ja tu...
This is Execland. Be extra careful in here. Security is very tight.
Security breach in administration. Additional units requested.
O, mam jakieś naboje, dobra. Najpierw zastrzelę tego.
Take point!
Mam jedenaście.
Payback time! Scum!
O, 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 mam, mam. Mam naboje, mam naboje. Kurde. Dobra, save. trzydzieści. Jak przejdę, to po prostu... A to nie jest jedyna misja skradankowa. Będzie jeszcze jedna. Dobrze, że ich nie ma więcej, bo po prostu bym... Eee, no... Nie wspominałbym tak miło tej gry, jak wspominam. O, super. No tu mamy już trochę lepszą sytuację. trzydzieści jeden save. To jeszcze mi się kiedyś udało przejść po cichu, ale tej drugiej, a tej drugiej sekwencji skradankowej to w życiu. Wracaj, rzecz. O, dobra, jest. Elegancko. osiemdziesiąt cztery. Administrator Davis. Dobra, to już jesteśmy w miarę komfortowej sytuacji. No i? A, musimy się do Gryfona dostać. Jest.
Excuse me, sir. Do you have an appointment? Wait, you. I'm sorry.
Stop! Don't shoot! I can help you.
You're Gryphon, right?
Deputy Administrator Gryphon? Yes.
Why do I need your help? I'm the one with the gun.
I have vital information. You must take me to E O S.
What do you know about E O S?
Ultor knows all about her. They set this whole thing up. You must take me to her.
What do you mean they set this whole thing up?
No time to explain. Take me to E O S. I'll tell her everything I know.
Explain it to me first.
I'll tell you what I can on the way, but more guards are going to show up soon.
I'm right behind you. Betray me or try to run, and you'll be the first to die.
Put that gun away. If the guards see you with it, we're both dead.
You lead the way. You've got the gun.
Dobra. Gryfonowi zależy, żeby zabrać go do E O S, więc zaraz to zrobimy. Znaczy zaraz. Najpierw musimy, musi on nas wyprowadzić stąd. Yy, tylko którędy trzeba było iść? W ogóle to lepiej zasejwować. A już widzę. Jest Gryfon, jest. Tylko żeby mi go nie zastrzeli zaraz. No. Ech. Nie do Gryfona. Jak tylko go zabiją, to... No co za ćwoki. Jak ja uwielbiam eskortować, ja nie mogę. Jak ja uwielbiam, kurde, eskortować N P C-ów. Zgińżesz. Jeszcze tu, za, jeszcze tu mi po plecach strzela, na dupie mi się lądują, bo... No, bez pancerza to ja sobie tu mogę. Pamiętałem, że tu byłeś. Dobra.
That's a dead end. Take the ramp down.
No. Gdzie? Gdzie?
Storage is for storage and maintenance. We can assemble the elevator this way.
Myślałem, że te fikołki ci coś dadzą. This way czy this way? To miałeś chyba na my... Oho. Mam już lepsze jakieś pukawki, przynajmniej pancerz mam. Oż, dobra. Okej, moi drodzy, zatem udało nam się zinfiltrować laboratorium Ultoru znajdujące się pod wodą i odnaleźć Gryphona, urzędnika Ultoru, który pomógł nam się wydostać z laboratorium i który chce, żeby zabrać go do E O S, przywódczyni ruchu oporu. W jakim celu? O tym się przekonamy w kolejnych odcinkach, a w tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.